Jakie mam przemyślenia? Pierwsza rzecz, że wielbłąd dość pachnie. Miał to przenieść na grunt giełdy, no to musiałbym powiedzieć, że zaczynamy nasze giełdowe, powiedzmy, oceny spółki czy jakiegoś waloru od patrzenia na największe interwały, czyli na przykład na interwały miesięczne. I teraz, jeżeli mamy dość wysoki interwał i często patrzymy na przykład na coś z perspektywy kilku lat, to łatwiej jest nam ocenić długoterminowy trend. I w tej chwili tak się czuję, że siedzę na wielbłądzie, to jest znacznie wyższe siedzenie niż siedzenie na słoniu. Chociaż nie wiem, na słoniu może jest nawet wyżej, nie pamiętam, ale w każdym razie na wielbłądzie jeszcze nigdy nie siedziałem. No i czuję się, że to jest dość wysokie. Wielbłąd jest bardzo wysoki. No i mocno się kolebie, bardziej się kolebie niż na przykład na słoniu. Więc to są takie moje dygresje inwestorskie, jadąc po prostu w Afryce na wielbłądzie. Całe karawany woziły dobra, całe karawany kupieckie woziły dobra,
Can you just take us a picture?
jadąc czy właściwie wożąc te rzeczy na wielbłądach. No niestety nie mogę niestety obrócić tego, więc tutaj wam pokażę, tak wygląda nasz wielbłąd, a tutaj pan robi nasze zdjęcie. Przy okazji widzicie, jak tutaj wygląda to na plaży.
Thank you.
No jest to forma biznesu, jaką tutaj ludzie, widzicie, uprawiają. Wyobraźcie sobie, że pierwszy raz dopiero jadę na wielbłądzie. Nigdy nie miałem takiej przyjemności. How do you feel about the market? Do you like this? Do you like what you're learning?
I like it. I like it. I've just been learning for not even a week. I think now it's almost 4 days, right?
4 days. No, you started last Saturday.
Last Saturday, yes.
So tomorrow will be 1 week.
So tomorrow will be, yeah, today is actually 1 week.
Today is actually 1 week. Tomorrow will be eight days, yes.
Yeah. So it's exciting. So it means if it was not a demo account, if it was a really account, I'll already be having cash now. <laughs> Extra cash. <laughs>
That's right. That's right. So, jak widzicie, tutaj staram się promować wiedzę inwestorską w Kenii. No i zobaczymy, jak to się będzie w przyszłości rozwijało.
A dla tych, co nie wiedzą, co się teraz dopiero dołączyli, no to jedziemy, <laughs> jedziemy na wielbłądzie. Jedziemy na wielbłądzie i opowiadamy inwestorskie historie. Later, later, later. Thank you. Dobra grupo, pozdrawiam Was i jesteśmy w kontakcie. Trzymajcie się.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.